Szczęść Boże, witajcie 2 listopada. Dzisiaj tak na spokojnie, bo dzisiaj taki dzień zadumy, zaduszki. Dzisiaj chcemy wspomnieć wszystkich wiernych zmarłych. Dlatego tak dzisiaj na spokojnie, nie ma co tam 3 minuty. Nie jest to też typowa najlepsza cząstka, ale niech będzie troszeczkę tak jak w najlepszej cząstce, więc zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj może nie będziemy tyle siedzieć, co troszkę spacerować. Tak, mam nadzieję, że mnie tutaj nikt stąd nie wyrzuci, ale jesteśmy w takim ważnym miejscu, które powstaje dopiero, a gdzie jesteśmy, za chwilę Wam o tym powiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku najlepszej cząstki. Jak już wspominałem, dzisiaj taki dzień spokojniejszy. Wczoraj było dużo radości, bo wczoraj uroczystość Wszystkich Świętych, wspominaliśmy wszystkich zbawionych, ich radość i chwałę w niebie. Pamiętacie, mówiliśmy przede wszystkim, że chodzi o uwielbienie Boga. Ale też w tym naszym życiu z tajemnicą śmierci wiąże się też inna, chyba myślę, że nawet trudniejsza i taka bardziej nam często przypominająca się rzeczywistość. Oczywiście cieszymy się, że Pan Bóg jest, wierzymy w to, ale każdy z nas jednak ma tą świadomość, że śmierć wiąże się też z pewną niewiadomą, że kiedy umieramy, nie wiemy, co będzie z naszym ciałem, co będzie z naszą duszą. Oczywiście wiara nam w tym pomaga i świadectwo Pisma Świętego i pewnie wiele różnych rzeczy, które jakoś towarzyszą nam naszej wierze, pomaga nam tą tajemnicę śmierci dobrze przeżyć, żeby umierać z nadzieją, że za chwilę ujrzę Boga. Ale dla każdego z nas i myślę, że byłoby tutaj taką też pychą i głupotą pewnie twierdzić, że nie ma w nas totalnie lęku przed śmiercią. Dla każdego z nas jest to coś bardzo trudnego, bo nawet jak wiemy, że idziemy w lepszy świat, przynajmniej tak wierzymy, że chcemy tam pójść, że doświadczymy zbawienia, to jednak jest trudno. Trudno jest nam, którzy straciliśmy naszych bliskich, tych, którzy odeszli z tego świata, wspominamy ich. Po ludzku tęsknimy i nawet Pan Jezus przecież płakał nad śmiercią Łazarza. Jak śpiewamy podczas każdej liturgii pogrzebowej, kiedy ksiądz modli się nad trumną. Pan Jezus też płakał i właśnie przecież pocieszał nieraz ludzi płaczących nad śmiercią swoich bliskich. Dawał im nadzieję w serce, ale nie potępiał ich za to, że płakali, bo przecież dlaczego płaczecie? Przecież żyje, Bóg żyje, że zmartwychwstaniecie.
To jest tajemnica, na którą musimy się pochylać każdego roku. Dobrze, że taka okazja jest. Nie wiem, czy oglądaliście taki film, taką bajkę Coco. Może to zabrzmiało tak trochę teraz wybijająco z klimatu, ale to bardzo ważne, co chcę o tej bajce powiedzieć. To bajka, która przedstawia taką chyba hiszpańskie wierzenia, na to wychodzi z tego, co tam zrozumiałem z tego, odnośnie kultu zmarłych, że jeżeli ktoś pamięta o swoim zmarłym, jeżeli zapali mu znicz, jeżeli będzie się modlił za niego, to ta dusza przetrwa. I będzie po tej drugiej stronie życia, będzie istniała. Taka była sytuacja, że jeżeli w tym filmie tak było przedstawione, jeżeli ktoś zapomni, nie będzie ani jednej osoby, która pamięta o swoim zmarłym, to ta dusza zostaje unicestwiona. Na szczęście jest to bajka, która nie jest zgodna z naszą wiarą, chociaż oczywiście bardzo ważna jest nasza pamięć o zmarłych, nasza modlitwa za nich, o to, żeby byli przy Panu Bogu. Może wielu z nich potrzebuje i dzisiaj warto sobie o tym przypomnieć. Warto też skorzystać z tego, co daje nam Kościół, a mianowicie z tego możliwości zdobycia odpustu zupełnego za osobę zmarłą przez pobożne nawiedzenie cmentarza, modlitwę za zmarłych. Możemy 8 dusz w tej oktawie Wszystkich Świętych wyciągnąć z czyśćca przez naszą czystą duszę, naszą komunię w intencji zmarłych i też oczywiście nawiedzenie cmentarza. I to jest ważne, żebyśmy pamiętali, bo tym osobom pomagamy, ale to nie jest tak, że jest ktoś zapomniany przez kogokolwiek i ginie na wieki. Tak naprawdę cały czas jesteśmy w umyśle Pana Boga, jesteśmy w Jego rękach. Przepiękne i bardzo też takie, myślę, ludzkie jest to dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Hioba, który mówi: wiem, że Wybawca mój żyje, że moimi oczami ujrzę dobroć Boga, miłość Boga, samego Boga. To jest takie wielkie rzucenie się w ręce Pana Boga, człowieka, przeżywającego swój wielki, wielki rzeczywiście kryzys. To jest coś, co Pan Bóg nie stworzył. Bóg śmierci nie stworzył, ona przyszła, jak mówi Pismo Święte, razem z chorobami, z cierpieniem, przez zawiść diabła, przez to, że odeszliśmy od Pana Boga w związku z naszym grzechem, że od Niego się odłączyliśmy, przez to przychodzi śmierć, też ta fizyczna.
Bóg śmierci nie stworzył, a ten dzisiejszy dzień bardzo potrzebny i właśnie dobrze, żeby był taki dzisiaj tak cicho, żeby było też tak właśnie takim przemyśleniem swojego życia, żeby się z tym zmierzyć. I to jest, myślę, że dużo lepszy sposób zmierzenia się z tajemnicą śmierci niż zabawy, które są organizowane też często tak naprawdę jeszcze z demonicznym kontekstem. Śmierci nie trzeba ośmieszać. Śmierć trzeba wejść, jest to bardzo ludzkie, każdy z nas kiedyś umrze. No i to jest rzeczywiście niesamowita tajemnica, że każdego z nas to czeka. Każdy z nas będzie do tego musiał przechodzić, ale chcemy właśnie też, żeby ktoś o nas pamiętał. Pamięta o nas przede wszystkim Bóg i to jest niesamowite, że to nas bardzo pociesza i myślę, że to jest potrzebne, żeby to sobie przypominać, że jesteśmy rzeczywiście w pamięci Pana Boga, w Jego umyśle, w Jego sercu nieustannie zapisani. Szczególnie już po śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, po naszym chrzcie. Nasz Wybawca żyje. To, co mówi Hiob. Wybawca mój żyje i On jest zmartwychwstaniem umarłych. W Nim mamy życie, w Nim możemy być pewni, chociaż po ludzku nie możemy być pewni, ale na tyle, ile możemy, że przetrwamy. Nagrywam to dla Was w takim szczególnym miejscu. Tak myślałem, gdzie to zrobić. Wczoraj był film pod sanktuarium Matki Bożej Gwiazdy Nowej Ewangelizacji Świętego Jana Pawła II, która też miała nam przypomnieć trochę też to niebieskie Jeruzalem, świątynię, którą będziemy kiedyś w niebie. A dzisiaj jestem w innym miejscu. Może z Was niektórzy pamiętają to miejsce, nie wiem, czy kojarzycie. W czerwcu była taka seria Lekarz Serc Złamanych. Wtedy tutaj to miejsce dopiero powstawało, były wykopy duże. Teraz już tutaj jest, coś już jest. Powstaje tutaj na Starotoruńskiej w Toruniu taki park pamięci osób, które ratowały Żydów w czasie II wojny światowej. Też Ukraińców, którzy ratowali Polaków, którzy okazali się braćmi, nie okazali się mordercami. Dlatego tutaj też przyszedłem z wami. W to miejsce właśnie, które daje pamięć, bo dzisiejszy dzień jest dniem, kiedy właśnie powinniśmy pamiętać. Pamięta przede wszystkim Pan Bóg, ale też nasza pamięć jest ważna, bo pamięć, jeżeli pamiętamy, to znaczy, że kochaliśmy, że kochamy. I chcemy się modlić. Modlić się za osoby zmarłe, uczyć też tego młode pokolenie, żeby modliło się. Właśnie z tego względu, że to jest trudne. Trudne jest przejście do tego drugiego świata i myślę, że każdy z nas dzisiaj powinien tak w pokorze stanąć przed tą tajemnicą śmierci, uświadomić sobie, tak się zatrzymać też, tak, że na każdego z nas to przyjdzie i właśnie tak podejść do tego z wielką pokorą i z takim wielkim też no właśnie szacunkiem przed tym, co nas czeka. No cóż, ale tak jak ten dzień jest rzeczywiście dniem trochę smutnym, ale też pamiętajmy, że rzeczywiście nasz Zbawca żyje, jesteśmy w pamięci Boga. Więc tak kształtujmy nasze życie, tak róbmy wszystko, żeby być zawsze w Jego rękach. Odpowiadajmy na to Jego zaproszenie do świętości, żebyśmy mogli jak najszybciej, kiedyś już po przejściu do tego świata, świętować przede wszystkim 1 listopada, a nie drugiego. Drugiego to dzień, kiedy modlimy się za zmarłych przebywających w czyśćcu i Pani bardzo proszą, ja w ich imieniu też chcę to przekazać, tą wielką prośbę o modlitwę, aby modlić się, aby mogli oglądać już Chrystusa w chwale wiecznej, właśnie żeby to słońce, jakim jest Chrystus, nad nimi zaświeciło. Błogosławię Wam z tego miejsca. Dzisiaj tak spokojnie, bo też tak myślę, że inaczej się nie da też dzisiaj. No, miejcie się najlepiej, pamiętajcie o swoich zmarłych, pojedźcie na cmentarze, ale przede wszystkim pamiętajcie o nich w sercu i w modlitwie, w Komunii Świętej, w odpustach przyjmowanych za nich. Pamiętajcie o mszach świętych za zmarłych, oni tego najbardziej potrzebują. Świeczka jest ważna, ważna jest taka zewnętrzna pamięć, ale pamiętajcie, że Bóg przede wszystkim patrzy na to, co serce, niewidoczne dla oczu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.